Miał plany i szczęście i ego tak wielkie, że przyznać się do porażki byłoby przekleństwem. Mówił, co będzie, to będzie i robił sobie wrogów, gdy walczył o miejsce. Mówił, żeby za nią umarł, kurwa, nigdy nie widziałem, żeby ktoś się tak rozumiał. Padał z nią, pił, znał umiar, ona miała czuć się dobrze, on miał czuwać, coś pękło. Kiedy przyszła codzienność i wiesz co, zaczęli żyć na odpierdol, brak szkoły i pracy i kłótnie, bezsenność. Poszło się jebać im całe ich piękno. Z twarzy zniknął uśmiech, spotkałem go, powiedział: nie chcę żyć, idź po wódkę. Miał błękitne oczy i nikt go nie kochał oprócz niego i zniknął wraz z iskrą w oczach. Jak spotkasz ich, pozdrów i spytaj, jak żyją, bo łączyło nas więcej niż przyjaźń i piwo. To smutne, zabiła ich ulica i miłość i przez to nic już nie będzie jak było. Mieliśmy błękitne oczy i nikt nas nie kochał oprócz nas samych, kurwa, nikt nas nie kochał, to smutne. I jeśli jeszcze kiedyś ich spotkasz, pozdrów ich proszę i powiedz, że szkoda mi. To na dwa, psychika dziecka, mówili, że jedyny będzie stał tam, gdzie nikt jeszcze nie stał. Nie pierdolił się, jak nie gra, to nie gra i chuj, bo gówno to nie piękna poezja. Wstawał późno i późno się kładł spać, albo nie spał, bo znowu się naćpał. Po kreskach nie pisał raczej rano, gdy zjasniał i najszczersze wersy zostawiał na kartkach. Poszło w miasto, co robią bez przerwy, narkotyki niszczą ludzi, ale tworzą legendy, mówił. Nie był sam i miał kogoś, kto też pił. Bał się, bo samotność była drogą do śmierci. Znałem go, spotkałem go jeszcze zanim tamtej nocy powiedział, że już nie chce żyć sam i miał błękitne oczy i nikt go nie kochał oprócz niego. Miał cel, ale nigdy nie dotarł. Jak spotkasz ich, pozdrów i spytaj, jak żyją, bo łączyło nas więcej niż przyjaźń i piwo. To smutne, zabiła ich ulica i miłość i przez to nic już nie będzie jak było. Mieliśmy błękitne oczy i nikt nas nie kochał oprócz nas samych, kurwa, nikt nas nie kochał, to smutne. I jeśli jeszcze kiedyś ich spotkasz, pozdrów ich proszę i powiedz, że szkoda mi. Jak spotkasz ich, pozdrów i spytaj, jak żyją, bo łączyło nas więcej niż przyjaźń i piwo. To smutne, zabiła ich ulica i miłość i przez to nic już nie będzie jak było. Mieliśmy błękitne oczy i nikt nas nie kochał oprócz nas samych, kurwa, nikt nas nie kochał, to smutne. I jeśli jeszcze kiedyś ich spotkasz, pozdrów ich proszę i powiedz, że szkoda mi.
Sticks on the beat.